To jawne bluźnierstwo, które przypomina nam, że zło potrafi ubrać się w szatę sztuki i kultury, by wejść tam, gdzie nie powinno go być, gdzie nie jest zaproszone. W sieci wrze, a wierni nazywają to wydarzenie bezczelną profanacją miejsca. Przypominają słowa samego Zbawiciela, który wyrzucił handlujących ze świątyni. Dzisiaj oni nie handlują mięsem tam w tej świątyni, ale uprawiają gorszy handel, handel duszą. Ktoś słusznie stwierdził, że ten, kto na to pozwolił, jest antychrystem. Musi być antychrystem. A patrząc na to, co się tam dzieje, można tylko zgodzić się z tymi, którzy twierdzą, że w piekle i czyśćcu będzie bardzo tłoczno. A więc kto na tę profanację zezwolił? Za te haniebne imprezy, które odbywają się w Centrum Świętego Jana, decyduje Nadbałtyckie Centrum Kultury. To oni odpowiadają za program, a na czele centrum stoi pani dyrektor Marta Szadowiak. Jest jeszcze Rada Programowa. I uwaga, w tej Radzie Programowej zasiada ksiądz. Ksiądz Krzysztof Niedałtowski. Dodatkowo Kościół jest własnością Archidiecezji Gdańskiej, na czele której stoi biskup Tadeusz Wojda. Najwidoczniej ani kapłan, ani biskup nie są tą sprawą oburzeni ani zainteresowani.